Witam wszystkich w kolejnym odcinku Ender vs VonMyszata. I mam wreszcie łóżko. No, kurde. No, mam łóżeczko. I chciałem mieć dwa łóżeczka, ale chyba mi wolno nie starczyło, bo już nie pamiętam w ogóle. Za to sobie postawię. No dobrze. W tym odcinku będę szukał psa. No. No, kość, mam jedną kość. Okej. Mam F1. A i wezmę sobie też kilof. <laughs> Nie wiem po co. Ja w ogóle gdzie mam żelazny mleczyk? Jest mój żelazny mleczyk. Długo schowałem. O, what the fuck. Ale mam dużo. Ej, nie no, mnie chyba ukradli mieczyk. Kurde, zrobię kolejny. No, mam mało żelaza. Dupa z tym. Ale mi został za to jeden patyk. Ale oszczędność. Okej. Okay. Jedzonko. Pokojowy. Łatwy. Kością. Okej, piasek. Piasku, wychodź. Okej. Tu będę chciał to rozwalić i te drzewo, żeby miał ładny widok. Nie no, jakoś wolę może iść. Nie. No, może ja oswoję tą kałamarnicę, jeszcze co tam jest. Tup. O. Tup. Kurczę. A. Drzewko, jeść tu, jeść, jeść tu, jeść. Wow. Ale mam ładną górę. Tup. Tup. Turup, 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 tup. O, co to jest? Kopalnia. Kurde. Głupie Minecraft Pater. Tun, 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 tun. Tup, tup. Tup, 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 tup. O, krowa. Jest. Gin. Pies, co ja gadam. Kurde. Chciałem Tarzana udawać. Drzewno. Tup, tup, tup.
Turup, tup. Mam nadzieję, że spotkamy się, no, później. No, przez chwilę mnie nie było, ale będziemy teraz sobie kopać. No. I w ogóle było psa. Kurde, ile tu dirta? Jest, jest stąd. Okej, będziemy tu jeszcze kopać na to. O, żelazo. Znalazłem żelazo, ale przypadkowo nie wykopałem tym, co miałem, bo się dziwiłem, dlaczego tak długo kopałem. I kopałem mieczem. <laughs> Nie wypadło. O, ale dużo. Zrobię się żelazną zbroję może. A może nie. Wow, ależ dużo. Tup, tup. No i kopiemy. O kurde! Nie wziąłem tych patyków, tego świecącego, no pochodni nie wziąłem. <laughs> Nie. Epic fail. No. Tylko że to nie było takie epic. O, muzyczka, lubię tę muzyczkę. Tup, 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 tup. Ducha słyszałem, kurde. Takie łup. A bo to ja robię to tup, tup. Okej. Aha, ja mam wungiel. Ale nie mam desek. Desi nie mam. Mam w ogóle potwory. Aha, ja mam, bo słyszałem zombiego. Mi się przez chatę po moim pokoju. Tu, no. Tup. Tup, 32. Może sobie też mięsko przepalę. Mam jakieś inne mięsko? Nie. O, no. Jeszcze surowy schab. Wina. Aha, i przepalę zgniłe mięso. Ciekawe, co mi wyjdzie. Okej. Top. <laughs> Top. A nie, pali się, głupie mięso. Okej, surowa wołowina.
A, muszę sobie dom w ogóle oświecić, bo nie mam. A kurde, nie mam tu tych kamiennych cegieł. Nie, a mam je. Kamień, kumień. Ciup. Ciup. No i jest o wiele ładniej. Jakoś brzydziej się zrobiło. O. Kurde, idioto. Okej. Ja sobie pochowam rzeczy. No pochowam. I mam dynię. I mam pomysł, co zrobię. Okej. Będzie potrzebna kwiatek. Wow. Będzie potrzebna pochodnia. Ruda żelazia. Żeby się palić. Dlaczego ma tak dużo tu rzeczy? I to chyba wszystko. Nie. Przepal się. To zrobię, to będę dla ciebie łaskawy i zrobię z ciebie napierśnik. Cyckonosz. No. Kochlam. Teraz zrobię sobie buciki. A w ogóle ci mi starczy? Muszę zobaczyć, czy mi starczy. Nie, chyba. No, wystarczy mi na buciki i wystarczy mi na napierśnik. Lub będę fajnie pajadował. To ja tu może coś sobie porobię. Jest noc, to ja się przenocuję u mnie. <laughs> Nie patrzcie na to, nie patrzcie na to, nie patrzcie. Myślę, że to będzie mniej razy. Ja tu. Powinno się przepalić, bo to nie jest realne życie. Kurde. Ciup, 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 dobra, nie wiem, po co mi jest kobel potrzebny. Głupi kobel. Ja.
Ile koły
Skąd ja mam tyle kobla?
kopalni.
Okej.
Tam szylano dużo. O. X-ray. No. Ciup. Ciup. U, jeszcze trzy. To zrobię sobie budki jak na razie. Kurde. Budki. Jeszcze napierśnik. A. Ha! Ale fajnie wyglądam. Jestem kolorowy. Nie, no serio, nie. No. <laughs> Dla Benie, dla beki. To było tak dla beki. Okej, mam wszystkie rzeczy, których potrzebuję. Tylko nie potrzebuję żelazia i kości. Tylko że może pies się... No, może trafić się w kopalni pies i może będzie. A mam jedno szkieło i kilka sadzonek. Bo ja rolnik nie jestem. Bo co to za rolnik bez czegoś tam? Czegoś tak. No i polecam kanał RypiKanal. Ciekawe tylko, że trochę pierwszy <laughs> odcinek, jak będzie takie coś, tam pisało w pierwszym odcinku, to macie robić co on każe. No. Bo z dodatkowego zoomu zarły. No zoomu zarły. Bo zareły. Ciup, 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 ciup. Ciup. I subskrybujcie, lajkujcie go. Fuck. Jeszcze znaleźć spawner, bo będzie mordor. Ja znowu będę koblec. Uuuu. What the fuck? What the fuck? Odejdź, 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 to jest... Ty głodny jesteś, debilu. Do kolegi przyszliście? Ból.
Mam nadzieję, że z tego nie wyjdę. Będę miał tu fajny dom. No, jeden żelazo, ale bogaty. O, więcej żelaza. Mogę wziąć łopatę. Nie, teraz będę wracał po łopatę. Ale jakbym musiał uciekać, to zrobię tu schodki do góry. Tak da się wejść? Tak da się wejść. Fuck. Te wody nie. No ale ja będę bogaty, będę cały z żelaza. No ale dużo. A niedługo może znajdę jeszcze diamenty. Ja chcę diamenty! Już! Żegnam. No i lajkujcie, subujcie i pamiętajcie o tamtym kanale, dobra? No i pa.